Działania hakerów w sieci czy cyberprzestępstwa z wykorzystaniem skradzionych danych to skala, nad którą trudno zapanować. Jako Biuro Informacji Kredytowej śledzimy trendy związane z wyłudzeniami czy próbami wyłudzeń i obserwujemy, że corocznie te straty wynikające z wyłudzeń sięgają kilkuset milionów złotych. Jest na to sposób przeciwdziałać i identyfikować fałszywe finansowania. A to dzięki usłudze antyfraudowej, czyli systemowi opracowanemu przez Biuro Informacji Kredytowej, nazywanego Platformą Antyfraudową. Platforma antyfraudowa to narzędzie do wzajemnego ostrzegania się jego uczestników o wyłudzeniach, a opiera się na zautomatyzowanym obiegu wymiany danych i współdzieleniu informacji pomiędzy wszystkimi uczestnikami systemu. Obecnie mamy w Platformie Antyfraudowej 16 uczestników i prowadzimy 5 do 6 projektów integracyjnych. System ten został uruchomiony w 2017 roku i od tego czasu sukcesywnie wychwytuje i zatrzymuje te wnioski, które zostały oznaczone jako wątpliwe. Dzięki temu nie jest wypłacany przestępcom kredyt czy też leasing. Żeby poprzeć to faktami, to w ostatnich 12 miesiącach platforma zatrzymała około 24 tysiące wniosków oznaczone jako próby wyłudzenia na łączną kwotę prawie 101 milionów złotych. Potwierdza to absolutnie, że wymiana informacji pomiędzy uczestnikami jednego systemu to najskuteczniejsza metoda detekcji wyłudzeń. W oparciu o nasze doświadczenie prowadzimy analizy, które mają na celu sprawdzenie, czy osoba chcąca wyłudzić finansowanie będzie atakować tylko jedną instytucję, czy pójdzie do kilku instytucji jednocześnie. Powszechnie wiadomo, że ktoś, kto chce popełnić przestępstwo, użyje tych samych danych, odtworzy te same wzorce zachowań. Jeżeli oszustowi uda się wyłudzić finansowanie w jednej instytucji, z dużym prawdopodobieństwem ten schemat wykorzysta w innej. Przedstawi te same fałszywe dane w innej instytucji finansowej. Przestępcy nie są lojalni. Dlatego właśnie tak ważna jest wymiana informacji pomiędzy uczestnikami systemu antyfraudowego. Uczestnicy platformy antyfraudowej odczuwają pozytywne skutki tej wymiany. Już na ten moment wartość z wniosków zatrzymanych dzięki działaniom Platformy Antyfraudowej wynosi blisko 400 milionów złotych. Jak obserwujemy, ta wartość cały czas wzrasta, co oznacza, że co chwilę udaje się wyłapać fałszywe finansowanie. W tym roku dołączy do rozwiązania co najmniej 6 nowych instytucji finansowych. Tym samym w pierwszej połowie tego roku uczestnikami naszego systemu będą praktycznie wszystkie banki z pierwszej dziesiątki największych banków w Polsce.